Hej, witajcie, tu Rito. Z góry chciałem powiedzieć, iż jest to odcinek sponsorowany, a pieniądze zostały przeznaczone na coś, co w pełni zrewolucjonizuje mój kanał. Również jeżeli chcesz go wesprzeć, to nie zapomnij o łapie w górę, mimo tego, że jest to odcinek sponsorowany, czego pewnie nie lubicie. Natomiast ta strona w żaden sposób nie jest stroną hazardową. Skins kropka cash jest stroną, która umożliwi Ci wręcz natychmiastową sprzedaż swoich skinów. Na początku wystarczy oczywiście zalogować się, podać swój trade link i to wszystko. Potem wybieracie dany przedmiot, który chcecie sprzedać. Osobiście pozbędę się skinów, które są nie najdroższe, ponieważ takie ciężej się sprzedaje, a tu dostanę od nich pieniądze w przeciągu dziesięciu minut. Oczywiście, jak widzicie, strona pobiera procent ceny dla siebie. Wiadomo, każdy musi jakoś zarobić, a wy w pełni jesteście pewni, że to zaufane źródło. Oczywiście do wyboru mają PayPal, WebMoney, Kiwi, Visa, Bitcoin. Zapewne w Polsce najbardziej popularne będzie Bitcoin, Visa i zapewne PayPal. Teraz wpisuję e-mail, akceptuję ofertę Steam. Boom, to wszystko. Jedyne, co musicie zrobić. A my widzimy się już dziś na najbliższych newsach. Do zobaczenia.